Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, dwudziestego ósmego marca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Królowa Pentakli, w tym przypadku Wiedźma Ziemi, e, czyli bogini Inanna. E, polecam e, przytoczyć sobie mit o Innanie, która była bardzo odważna i postanowiła zejść do podziemi, pokonać siedem wrót. Nie będę tu przytaczała całego mitu, pokonać siedem wrót i za każdy, przy każdych z tych wrót musiała oddać jeden artefakt, który odzierał ją z, z jakiejś jej mocy. Nawet Olga Tokarczuk o niej pisała i naprawdę warto, warto odświeżyć czy przeczytać sobie ten mit. Ja dzisiaj na pewno sobie go przeczytam. Natomiast jest to sumeryjska bogini płodności, tak, tak też jest opisana i pięknie się to wpisuje też w Królową Pentakli, która jest rzeczywiście energią między innymi płodności, ale to jest też taka energia życia na dość wysokim poziomie. Jesteśmy w żywiole ziemi, więc jest to wodny aspekt żywiołu ziemi i warto, warto przyjrzeć się, w jaki sposób materialnie też do życia podchodzimy. E, Czyli co jest istotne, nawet jak ta Inanna, która oddawała te artefakty, które były nie tylko cenne pod względem wartości, ale też mocy, które, które, którymi dysponowała. E, Natomiast jest to rzeczywiście wiara w siebie i pokonywanie tych lęków, i pokonywanie tych trudności. I tak też działała Inanna i myślę, że Królowa Pentakli pięknie w tą energię również się wpisuje. Bo to jest też umiejętność zaobserwowania tego, co jest ważne w naszym życiu, ale też współdziałania czy współżycia z innymi. I dlatego warto, warto przyjrzeć się, co jest tak naprawdę dla nas ważne, co jest istotne w naszym życiu, co możemy oddać, co możemy zostawić za sobą. Dzięki temu możemy naprawdę wykorzystać naszą wiedzę, nasze umiejętności, nasze zdolności w takich dobrych, pozytywnych celach. My jesteśmy w talii Dark Goddess Tarot, tak wygląda nasza sumeryjska bogini płodności. I oczywiście zacznę od tego też, że wyzwaniu, co jest takim jakby kontrastem oczywiście wyzwaniu, to brak wiary w siebie. Innanie nie brakowało tej, tej wiary w siebie, ona pokonywała te wszystkie wrota, oddawała te wszystkie artefakty, które odzierały ją z mocy, ale i tak miała w sobie tyle odwagi, żeby, żeby pokonać tą drogę, zejść do podziemi. Więc naprawdę, naprawdę myślę, że warto. Zrobiła to też po to, żeby zmierzyć się ze swoją bliźniaczą siostrą. No ale wracając do samej Królowej Pentakli, to jest rzeczywiście czas, w którym być może zdamy sobie sprawę z tego, że mamy już za sobą ten czas taki trudny, takiej posuchy, takiego wymagającego działania, właściwie nie udawało nam się jakby zrealizować czegoś. Mamy to już za sobą, jakby teraz można, można, czyli ten okres próby, te, te, tą drogę, którą pokonywaliśmy, mamy za sobą i teraz możemy naprawdę patrzeć z dużo większym optymizmem. I dotarliśmy, bo ta karta też o tym przypomina, że dotarliśmy teraz do, do czegoś wartościowego w naszym życiu, do czegoś ważnego, na czym warto skupić uwagę. I oczywiście, skoro ta ciężka praca, ta ciężka, ten ciężki, ten ogromny wysiłek, który włożyliśmy w to działanie, doprowadził nas do miejsca, w którym jesteśmy, to mamy szansę na to, żeby delektować się tym, cieszyć się tym osiągnięciem i być może chwilę odsapnąć, odpocząć i, i skoncentrować się na tym, czy naprawdę wierzymy w swoje umiejętności, czy naprawdę umiemy współdziałać z innymi. Dlatego dobrze jest przyjrzeć się, jak dzisiaj działamy. Dobrze jest też zadać sobie pytanie, czy potrafimy się skoncentrować na tym, co jest istotne, tak? Czy, czy to tam ten materialny wydźwięk jest dla nas istotniejszy, czy może, może właśnie zmierzenie się z czymś, pokonanie czegoś jest dużo ważniejsze w naszym życiu. I czasami wydaje się to pierwsze, ale docelowo jak zaczynamy bardziej analizować, jakby dochodzimy do tego, że, że zadajemy sobie to pytanie, tak jak Inanna, czy jesteśmy w stanie zaakceptować to, że oddajemy coś, że odpuszczamy, że zostawiamy za sobą, dlatego że to, o co walczymy, w cudzysłowie oczywiście, ale to albo o to, o co zabiegamy, jest dla nas ważniejsze, czy bardziej istotne. Ja przepraszam, że taka jestem dzisiaj troszeczkę mało entuzjastyczna, ale jestem bardzo obolała <laughs> i, i dlatego no, wiercę się tak na krześle, nie potrafię usiedzieć, dlatego że wszystko mnie boli. Natomiast wróćmy na sekundę jeszcze do, do tej Inanny, do tej karty. Poświęćmy na to uwagę, tak? Poświęćmy na to czas, żeby przyjrzeć się, czy potrafimy zaakceptować właśnie to, jak działamy, albo konsekwencje naszego działania, czy jesteśmy w stanie zmierzyć się z tym. To, to doświadczenie bardzo nas wzbogaci i przypomni, czym jest tak naprawdę wytrwałość, albo czym jest dążenie do celu. Żywioł ziemi działa powoli, ale jest to wodny aspekt żywiołu wody, wodny aspekt żywiołu ziemi, a więc nasze podejście, nasza motywacja do takiego działania będzie też podyktowana emocjami czy uczuciami. Więc naprawdę warto, warto to wziąć pod uwagę, tyle, że tu nie będzie takiego przyspieszania, tu nie będzie takiego wymuszania. To jest naprawdę działanie w taki, w taki metodyczny troszeczkę sposób, ale też przemyślany, co mamy do zaoferowania, co możemy zostawić za sobą, żeby uzyskać to, czego tak naprawdę pragniemy. I myślę, że dzięki temu Królowa Pentakli jest bardzo fajną wskazówką na początek tygodnia, zresztą Inanna e, i cały mit o Inannie, o zejściu do podziemi jest też, serdecznie polecam, e, żeby go przeczytać, bo to też jest taki, taka fajna wskazówka do tego, w jaki sposób możemy przejść dalej, tak? Czy nie mamy ze sobą zbyt dużego bagażu, bo być może dobrnęliśmy do jakiejś pozycji, do jakiegoś stanowiska, do jakiegoś celu, który sobie kiedyś wyznaczyliśmy, a może ten cel już się zmienił i tylko z przyzwyczajenia do niego dążymy. Warto sobie takie pytania zadawać. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!